W dniu Pięćdziesiątnicy Piotr mówił do Żydów: niech cały dom Izraela wie z niewzruszoną pewnością, że tego Jezusa, którego wyście ukrzyżowali, uczynił Bóg i Panem, i Mesjaszem. Gdy to usłyszeli, przejęli się do głębi serca i zapytali Piotra i pozostałych apostołów: cóż mamy czynić, bracia? Powiedział do nich Piotr: nawróćcie się i niech każdy z was ochrzci się w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów waszych, a weźmiecie w darze Ducha Świętego, bo dla was jest obietnica i dla dzieci waszych, i dla wszystkich, którzy są daleko, a których powoła Pan Bóg nasz. W wielu też innych słowach dawał świadectwo i napominał: ratujcie się spośród tego przewrotnego pokolenia. Ci więc, którzy przyjęli jego naukę, zostali ochrzczeni i przyłączyło się owego dnia około trzech tysięcy dusz. Jak czytam te słowa, zawsze trochę tak zazdroszczę Piotrowi, bo pierwsze kazanie powiedział po zesłaniu Ducha Świętego, pierwsze kazanie i przyłączyło się około trzech tysięcy dusz. Ja tu mówię kazania już całymi latami i jakoś tych trzech tysięcy dusz nie widzę, chociaż nie mogę narzekać, bo ludzie też słuchają i bardzo się z tego cieszę. Słuchają i w kościele, i słuchają właśnie przez internet. Bogu dzięki, mam nadzieję, że to jakoś wpływa i pomaga, ale chciałoby się to zobaczyć, te tłumy, które jednego dnia się nawracają i spieszą do Pana Boga, otwierają serce dla Boga. Ale co jest właśnie tym momentem nawrócenia człowieka? To, co dzisiaj tu jest napisane, kiedy Piotr powiedział to kazanie, potem stawiał takie pytanie: cóż mamy czynić, bracia? Cóż mamy czynić, bracia? Piękne pytanie, które ci ludzie zadają. Myślę, że zbyt mało ludzie zadają takie pytanie. Czasem jest, że ktoś zadaje takie pytanie, ale jest zbyt mało takich pytań. Cóż mamy czynić? Niedawno rozmawiałem z ludźmi, którzy są dosyć otwarci i uznają się za wierzących, ale jeszcze ktoś jest nieochrzczony, a ktoś nie przyjmuje w ogóle sakramentów, a ktoś nie chodzi do kościoła. I gdzieś rozmawiamy o wierze, próbuję im jakoś coś wyjaśniać, coś zapraszać, coś zachęcać, ale gdzieś brakuje tego, cóż mamy czynić, bracia? Czyli takiej otwartości. Bo jak ktoś zadaje takie pytanie, co mam czynić, to znaczy, że chce usłyszeć odpowiedź, czyli chce coś robić. Jest jakoś zainteresowany tym, żeby coś poprawić, do czegoś dążyć, jakoś się rozwijać i ma jakiś interes w tym. A czasem mam wrażenie, że jak się do kogoś próbuje dotrzeć, to że bardziej mi na tym zależy niż temu człowiekowi, który słyszy. A jeżeli człowiek zadaje pytanie, co mam czynić, to znaczy, że jemu na tym zależy. I dobrze, jeżeli zadajemy takie pytania, ale też mam doświadczenie takie, że czasami ktoś chciałby takie pytanie zadać, ale się wstydzi, się krępuje.
Bo co sobie pomyślał, a co będzie głowy zawracał. Bardzo ważne, jeżeli chcemy takie pytanie komuś zadać, czy księdzu, czy siostrze, czy jakiemuś katechecie, zwłaszcza gdy chodzi o wiarę, o życie duchowe, o jakiś rozwój życia wiary, życia duchowego, życia religijnego, żeby śmiało zadawać takie pytanie, żeby się nie krępować, nie wstydzić, ale się rozwijać. To jest piękne, jeśli ktoś zadaje takie pytanie, co mam czynić? I żeby w nas było takie pragnienie, że chcę, ja chcę się rozwijać, ja chcę czegoś więcej w tym życiu duchowym. Nie pozostaję tylko na tym, co już jest. Ja chcę więcej, dlatego chcę zadawać to pytanie, cóż mam czynić? W odpowiedzi na to pytanie słyszymy: nawróćcie się, niech każdy się ochrzci w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów, weźmiecie w darze Ducha Świętego. Ale później jest też inna odpowiedź Piotra: ratujcie się spośród tego przewrotnego pokolenia. Czyli zwróćcie się do Pana Boga, otwórzcie się, przyjmijcie sakramenty, rozwijaj się w życiu duchowym, ale też ratujcie się spośród tego przewrotnego pokolenia. Niesamowicie ważna rada, czyli jak będziemy tkwić gdzieś w tym przewrotnym pokoleniu, to bardzo trudno nam będzie poznawać Boga, otwierać się na Boga, nawracać się, przyjmować jakieś sakramenty, przyjmować Boże Słowo. Najpierw musimy się oddalić, odejść od tego przyczyny jakiegoś zła, jakiegoś takiego hamulca w życiu duchowym, coś, co nam przeszkadza, hamuje nas w jakimś rozwoju życia duchowego. Ratujcie się spośród tego przewrotnego pokolenia. Gdzie te przewrotne pokolenie jakoś na mnie jeszcze wpływa bardzo? Gdzie ja muszę się trochę uratować od tego pokolenia, odejść, zerwać z czymś, bo jeszcze za dużo ma to wpływu na mnie. Dzisiejsza Ewangelia, Maria Magdalena stała przed grobem płacząc, a kiedy tak płakała, nachyliła się do grobu i ujrzała dwóch aniołów w bieli siedzących, jednego przy głowie, a drugiego przy nogach, w miejscu, gdzie leżało ciało Jezusa. I rzekli do niej: niewiasto, czemu płaczesz? Odpowiedziała im: zabrano Pana mego i nie wiem, gdzie go położono. Gdy to powiedziała, odwróciła się i ujrzała stojącego Jezusa, ale nie wiedziała, że to Jezus. Rzekł do niej Jezus: niewiasto, czemu płaczesz, kogo szukasz? Ona zaś, sądząc, że to jest ogrodnik, powiedziała do niego: Panie, jeśli ty go przeniosłeś, powiedz mi, gdzie go położyłeś, a ja go wezmę. Jezus rzekł do niej: Mario. Ona obróciwszy się, powiedziała do niego po hebrajsku: Rabbuni, to znaczy nauczycielu. Rzekł do niej Jezus: nie zatrzymuj mnie jeszcze, bowiem nie wstąpiłem do Ojca. Natomiast udaj się do moich braci i powiedz im: wstępuję do Ojca mego i Ojca waszego oraz do Boga mego i Boga waszego. Poszła Maria Magdalena, oznajmiając uczniom: widziałam Pana i to mi powiedział. Warto zauważyć kontekst tego czytania, tej sytuacji, która była, tego wydarzenia, które było. Bo pamiętamy, w niedzielę usłyszeliśmy też z tego rozdziału, Ewangelii Świętego Jana, dwudziesty rozdział, usłyszeliśmy o tym, że Piotr i Jan biegli do grobu. Czyli Maria Magdalena przybiegła do nich, powiedziała, że widziała pusty grób, oni pobiegli i tam jest Jan, mówi, ujrzał i uwierzył.
I na tym się kończyło, to był dziewiąty werset, a dziś jest od jedenastego, a co jest w dziesiątym? Zajrzyjcie sobie do Ewangelii, dwudziesty rozdział Ewangelii Świętego Jana, dziesiąty werset, co jest? Bo nie usłyszeliśmy ani w niedzielę, ani dziś nie słyszymy tego dziesiątego wersetu. A tam jest to, że Piotr i Jan wrócili do domu, a Maria została przy grobie. Czyli ona przybiegła, powiedziała tym uczniom, oni pobiegli do grobu, te, wtedy nie słyszymy, że ona biegnie z nimi, ale okazuje się, że też z nimi czy za nimi biegła, bo okazało się, że jest także przy grobie. Oni wrócili do domu, a ona została. Ciekawe. Oni zobaczyli pusty grób, uwierzyli. Co oni tam uwierzyli? Czy na pewno już tak do końca uwierzyli w zmartwychwstanie? No ale Jan świadczy, ujrzał i uwierzył. Ale tego im wystarczyło. Wrócili do domu, a, a jej nie wystarczyło. A ona chciała zostać, chciała znaleźć ciało Jezusa. Może jeszcze nie wierzyła w zmartwychwstanie, ale chciała znaleźć ciało. Mówi do ogrodnika, gdzie go położyłeś? Pokaż, ja go wezmę. Ciekawe, jakby ona go niosła, jakby go nawet znalazła. Ja go wezmę. Ale to jest szalona miłość Marii Magdaleny, która nie patrzy, czy ja mogę, czy nie mogę, czy mogę odsunąć kamień, czy nie mogę, czy mogę wziąć ciało, czy nie mogę. To nie jest ważne, ważne, żeby go znaleźć. I właśnie to zostało nagrodzone, to zostało docenione przez Jezusa, że ona nie, nie da się łatwo spławić, nie da się łatwo zniechęcić, ona będzie stała przy tym grobie, szukała, czekała, aż znajdzie. I Jezus na to odpowiedział. Warto, żebyśmy tak szukali Jezusa jak Maria Magdalena. Tak dążyli do spotkania z Nim. Nie mogę, coś mnie zatrzymuje, coś mnie zniechęca. Nie, nie, nie. Będę szukał do skutku. Czyli to jest ta postawa z pierwszego czytania, co mamy czynić, bracia. Czyli takie dążenie do czegoś więcej, poszukiwanie, pragnienie, żeby znaleźć Jezusa, żeby poznać Jezusa. Ale kiedy Jezus się zjawia przed nią, słyszymy, ujrzała stojącego Jezusa, ale nie wiedziała, że to Jezus. Rzekł do niej Jezus, niewiasto, czemu płaczesz? Ona, która tak kochała Jezusa, ona, która no jak kochała, to i patrzyła na Niego i słuchała Go, znała Go bardzo dobrze, teraz Go nie poznała. Oczywiście nie spodziewała się, że On może żyć. To był jakiś efekt zaskoczenia, ale mimo wszystko nie rozpoznała Jezusa. Czemu nie rozpoznała? Jezus ją pyta, czemu płaczesz? Czyli ona była pogrążona w płaczu, we łzach. Jak łzy są na oczach, to nie widzimy wyraźnie. To trudno dostrzec, ponieważ są łzy, trzeba otrzeć łzy, żeby wyraźnie zobaczyć. I często to jest nasz problem, że my jesteśmy tak pogrążeni w naszych problemach, w naszym bólu, w jakimś negatywie naszego życia, że nie rozpoznajemy zmartwychwstałego Jezusa, który do nas przychodzi. My ciągle myślimy o problemach i nie możemy uwierzyć, że On żyje. Nie, nie możemy uwierzyć, że On nam pomoże, że jest nadzieja, że nie wszystko jest takie straszne. Tak nas te, te łzy, te problemy, to ból pogrążają, że nie, nie jesteśmy w stanie zobaczyć, rozpoznać Jezusa, który do nas przychodzi z pomocą. Trzeba by otrzeć te łzy, trzeba by się uspokoić trochę i pomyśleć, popatrzeć, no nie wszystko jest takie straszne. Jest Jezus, On zmartwychwstał, On nam pomoże.
On jest silniejszy od wszelkich naszych problemów. Jest nadzieja. Jest Jezus. I On nas nie zostawił. On nas nie opuścił. On nas szuka. On, On się z nami spotyka. Ważne, byśmy otarli te łzy i uwierzyli. Jezus nam zadaje pytanie, czemu płaczesz? Czemu płaczesz? Nie płacz. I później ona go rozpoznaje, kiedy on do niej zwraca się Mario, a ona obróciwszy się powiedziała do niego po hebrajsku Rabbuni, to znaczy nauczycielu. Rozpoznała go wtedy, kiedy powiedział Mario. Spróbujmy usłyszeć, jak Jezus mówi nasze imię. Marek. Jak mówi to z miłością. Jak się do nas zwraca, jak na nas patrzy, jak Jemu nie jestem obojętny. Jak On mnie szuka i spotyka się ze mną, jest przy mnie, mówi moje imię. I warto, żebyśmy częściej się zwracali do siebie nawzajem po imieniu. Czy nawet jeżeli przez szacunek mówimy pan, pani, to panie, Janie, pani, Krystyno, ale żeby brzmiało imię, żebyśmy częściej wypowiadali imię, to imię ma siłę Chrystusa zmartwychwstałego, bo On się zwrócił po imieniu. I to imię było tym, co pomogło Marii rozpoznać, że to Jezus. No, może Jezus tylko tak mówił to imię, z taką miłością. I właśnie kiedy po imieniu się zwrócił, ona go poznała. I może warto, żeby jak usłyszymy, że ktoś się zwraca do nas po imieniu, żebyśmy sobie tak pomyśleli, to jest Jezus. To nie tylko ten człowiek mówi do mnie po imieniu, ale to właśnie Jezus wypowiedział moje imię. Znaczy On tu jest, On jest blisko, On jest przy mnie. Żebyśmy nie tylko usłyszeli informację, którą mówi człowiek, który powiedział moje imię, ale w tym imieniu usłyszanym, żebyśmy rozpoznali Chrystusa zmartwychwstałego. Spróbujmy spotkać Jezusa zmartwychwstałego, który jest naszym zbawieniem, naszą pomocą, jest naszym Panem, jest naszym Bogiem. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii. Przypominam o tym, że można przysyłać zdjęcia z dekoracji paschalnych, z zmartwychwstania, grobów, które już są puste. A też, jak wiemy, wczoraj zmarł papież Franciszek. Modlimy się za jego zbawienie, ale też myślę, że warto, żebyśmy się już modlili do Ducha Świętego za kardynałów, za konklawę, żeby Pan Bóg dał nam dobrego papieża. Żebyśmy już się modlili codziennie o dobrego papieża, żeby to było według woli Bożej, żeby to był człowiek mądry i święty, rzeczywiście pasterz na nasze czasy, pasterz według woli Bożej. Pozdrawiam serdecznie, z Panem Bogiem.
Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Аллилуйя! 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 Христос воскрес! Смерть, где же твоя жало? Где твоя победа? Где победа пала? Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Аллилуйя! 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 Христос воскрес!